Wszyscy głośno, drodzy Państwo, flagi wysoko! Naprawdę!
Początek Marszu Niepodległości. Wcześniej były modlitwy.
Pokażmy to, że ponad podziałami jesteśmy tutaj, bo tu dzisiaj bije serce Polski, tu bije serce wszystkich Polaków. Dlatego tu jesteśmy, dlatego, bo chcemy świętować i cieszyć się z naszej niepodległości. Chcemy dziękować ojcom niepodległości za to, że wtedy, w 1918 roku, stanęli do tego, aby podjąć działania, aby Polska była krajem wolnym. Potem konferencja, traktat wersalski, który to podkreślił. I w końcu, po 123 latach niewoli, Polska powróciła na mapy historyczne Europy. W końcu byliśmy, w końcu wspólnie udało się, że nasz naród miał swoje państwo, miał drugą Rzeczpospolitą i właśnie za to dzisiaj jesteśmy, aby podziękować, aby wykrzyczeć naszą radość. Drodzy Państwo, są z nami kombatanci i to właśnie oni będą główną wisienką na torcie naszego dzisiejszego przemarszu. Chcielibyśmy, aby nasze pokolenie, które jest ostatnim pokoleniem, które ma prawo i ma możliwość kontaktu właśnie z tymi kombatantami, możemy ich poznać, możemy uścisnąć im rękę, możemy z nimi porozmawiać, możemy czerpać tą żywą historię. Coś wspaniałego, jesteśmy ostatnim pokoleniem, które ma tę możliwość, dlatego właśnie dzisiaj razem z nami są kombatanci. Drodzy Państwo, specjalnie dla nich, wszyscy razem głośno, żebyśmy rozgrzali gardła. Cześć i chwała!
Bohaterom! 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 Bohaterom!
Drodzy Państwo, już za moment na tej scenie, na naszej pierwszej scenie stanie jedna z bohaterek II wojny światowej, potem konspiracji antykomunistycznej i to ona właśnie rozpocznie dzisiejszy marsz.
Bohaterom!
Na błoniach również pojawią się nasi kombatanci. Oni będą cały czas z nami na całej trasie marszu. Co prawda ze względu na ich wiek nie chcemy ich męczyć, więc będą jechali samochodem, ale będą razem z nami, to jest najważniejsze. Cieszmy się z tego, celebrujmy dzisiaj ten dzień, celebrujmy 11 listopada, nasze święto narodowe. Cieszmy się z tego, że w końcu mamy swój kraj. W końcu jesteśmy silnym narodem, wolnym narodem, dumnym narodem ze swojej historii. Duma! Duma! Narodowa duma!
Duma! Duma! Narodowa duma!
Narodowa duma!
Drodzy Państwo, mam informację, że husaria się już zbliża. Za chwilę pewnie usłyszymy trzepot skrzydeł, który słyszeli Turcy, którzy się niestety nie udało im się wygrać z naszym Sobieskim, z naszą piękną husarią. Oni już się zbliżają. Za chwilkę będą się przebijać tutaj na czoło naszego marszu, więc jeżeli zobaczycie szwadron husarii, proszę o to, aby ustąpić im miejsce, aby mogli wjechać tutaj majestatycznie na koniach. Aby to właśnie oni byli takim symbolicznym początkiem, czołem naszego marszu.
Słuchajcie, już zaraz wyruszamy! Już zaraz Marsz Niepodległości wyruszy po raz kolejny! Więc wspólnie wykrzyczmy tym wszystkim, którzy nam źle życzą! Tym wszystkim, którzy chcą nas co roku blokować!
Drodzy Państwo, jeszcze krótki komunikat.
Nadchodzi!
W trakcie dzisiejszego przemarszu będzie możliwość wsparcia inicjatywy Hołuj dla Powązki.
Marsz Niepodległości!
Jeżeli ktoś chciałby dołączyć do tej inicjatywy, będzie można spotkać wolontariuszy wsparcia, którzy zbierali podpisy pod tą inicjatywą.
Nadchodzi! Marsz Niepodległości! Marsz Niepodległości!
Serdecznie zachęcamy, jeszcze zanim rozpoczniemy ten marsz, serdecznie zachęcamy do tego, aby Państwo dołączyli do tej inicjatywy, aby ją wspierali. Cały czas oczekujemy na naszą husarię, która powolutku, powolutku się zbliża, ma problem, żeby się przebić, więc jeżeli naprawdę, ponawiam komunikat, jeżeli ktoś widzi, że zbliżają się nasi husarzy na koniach, ustąpmy im miejsca, zróbmy im przejazd, żeby mogli przejść na czoło naszego marszu. Marszu Niepodległości Anno Domini 2022, który już, już za chwilę. Drodzy Państwo, husaria się zbliża, a my jeszcze raz wszyscy razem głośno, ile mamy sił w gardłach. To my! To my! Polacy!
To my! To my! Polacy!
To my!
Żeby go nie zasłaniał, żeby pierwsze osoby, żeby było parę metrów od baneru, żeby się amortyzować. To, że u nas profesura nosi banery, to jest...
Ale to też miasto zamykają policja i w ogóle. Zaparkowanie na pięknie się udało zaparkować.
Piotrek Haba, chodźcie tylko tutaj do przejścia do busa.
Generalnie idea jest taka, żeby krótko dawać.
Drodzy Państwo, aby dochować wszelkich prawnych aspektów, zapraszam prezesa zarządu, który otworzy dzisiejszy Marsz Niepodległości.
Bo jak tak ten brzydki zacznie przemawiać, to wtedy go wyciszę.
Witam. Proszę Państwa, otwieram kolejny już 13. Marsz Niepodległości.
Tak? Widzimy?
Anno Domini 2022. Zgromadzenie uważam za otwarte.
Kolega przedstawi wszystkie wytyczne dotyczące zgromadzenia i postępowania na zgromadzeniu. Dziękuję.
Drodzy Państwo, oczywiście tradycyjnie zgodnie z ustawą prosimy o nieużywanie pirotechniki podczas zgromadzenia oraz stosowanie się do poleceń służb porządkowych, czyli Straży Marszu Niepodległości oraz Policji i innych służb, które zabezpieczają nasze dzisiejsze zgromadzenie. Przede wszystkim prosimy słuchać Straży Marszu Niepodległości, która tutaj będzie dbała o to, aby przejść bezpiecznie, jak najszybciej, bez żadnych incydentów, więc oni tutaj naprawdę są po to, aby Państwa bronić, abyśmy wszyscy bezpiecznie przeszli na błonia Stadionu Narodowego. Wiele tygodni ćwiczeń, wiele tygodni przygotowań tych chłopaków, tych dziewczyn. Naprawdę podziękujmy im za to, że są. Gorące brawa dla Straży Marszu Niepodległości! Drodzy Państwo, aby tak już naprawdę uroczyście rozpocząć to świętowanie, chciałbym poprosić Państwa o przyjęcie postawy zasadniczej. Za chwilę odśpiewamy hymn państwowy. Do hymnu!
Zginęła, póki my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Jan Czarniecki do Poznania, poszedł z nim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim
Przewodem złączyć się z narodem. Już na ojczyzno swej baśni mówi zapłakany. Słuchaj jego